Dzisiaj tutaj nie musiał się zastanawiać hiszpański trener, czy stawiać na Hiszpana, po prostu to się wyjaśniło. Stara się uruchomić takim dalekim wyrzutem Juliusa Erthalera. Utrzymali się przy piłce goście, szansa dla GKS-u Tychy w fragmencie gry. Dla Wisły groźnie było kilka sekund później pod bramką i opuszczeniem boiska przez pomocnika drużyny z Tychów. A Wisła znów skrzydłem, znów tutaj 11 minuta, stały fragment. Wisła jest w tym. Nedic już miał problemy, kiedy przyjmował piłkę i ostatecznie kończy się to stratą. Szansa dla Wisły, jeszcze dogranie tutaj na prawą stronę, uderzenie. Oczywiście brawa dla młodego bramkarza GKS-u Tychy, natomiast no jednak tutaj piłkarz Wisły tutaj sprawę całą ułatwił rywalowi. To chyba będzie jednak spalony. Wyliczone przez młodego pomocnika GKS-u Tychy, wypożyczonego z Górnika Zabrze. Gol! Jest gol! Jednak tego spalonego piłkarz GKS-u Tychy uniknął i wydaje się, że co najistotniejsze, że tej piłki nie trącił Rumin.
No to wszystko tak po prostu dokładnie.
Musielibyśmy jeszcze raz, tak, jeszcze raz obejrzeć całą tę sytuację, bo
Musielibyśmy to jeszcze raz zobaczyć, ale na warze panowie wszystko zanalizowali.
nie, to już przyjmujemy oczywiście, wszystko było zgodnie z przepisami.
Nie, tu nawet widać, że dokładnie musiał dokładnie trącić po prostu piłki Rumin, tak? Bezpośrednio do bramki trafił.
Świetna piłka od Wojtuszka, wykorzystuje to Julius Erthaler, Austriak, ściągnięty w styczniu tego roku z golem, który daje tutaj prowadzenie drużynie. Z rywalem stracił piłkę Eneko Satrustegi, już Rumin w polu karnym, Rumin na środek pola karnego, świetna interwencja.
Strzelonych, 11 straconych, a GKS Tychy na wyjazdach tylko 10 strzelonych, a 16 straconych. To jest olbrzymia różnica.
Dobra akcja, szansa dla Jarocha. Gości i już są na połowie Wisły, już się zbliżają pod pole karne Alvaro Ratona, połap, nieudany ten strzał. Nastką wszyscy ustawieni na swoich pozycjach. Goku, Alfaro za lekko, dobrze tutaj ustawiony.
Goku zagrał, to też byłoby dużo łatwiej sobie jeszcze lepszą akcję zbudować.
Złe zagranie Igora Sapały, natychmiast to wykorzystują goście i Bregu Davy, który pojawił się w trakcie pierwszej części meczu, zmieniając kontuzjowanego Mikiego Villara. Nie ma spalonego, szansa na drugiego gola. Czeka w bramce Alvaro Raton. Groźne akcje GKS-u Tychy, Sapała. Igor Sapała dobrze to zrobił, odegrał piłkę do Goku. Goku zablokowane to uderzenie, jeszcze Duda także. Jednak na linii strzału piłkarz GKS-u Tychy, konkretnie Dominik Połap. Jeszcze jedna wrzutka nieudana, za niska. Jaroch. Alfaro Jaroch nie przejął piłki Sapała, ale będzie miał okazję do poprawki. Jeszcze tutaj groźnie i piłka ostatecznie Bregu, wysoko zawieszona piłka do Urygi. Jeszcze uderzenie Jarocha, jeszcze szansa, to musi być bramka.
Z piłkarzy GKS-u Tychy, więc to też go trochę, myślę,
No ale w bramkę trafić powinien. No i taki mecz pewnie będziemy oglądać tutaj już do końca. Przynajmniej chcielibyśmy, żeby tak było. Alfaro, jest dośrodkowanie, jest też dobrze ustawiony Wojtuszek. Rumin. Rumin, nie najlepsza interwencja tym razem. Alvaro Ratona, jest asekuracja ze strony kolegów, ale też to w połowie pierwszej części spotkania i nie najlepiej to wyglądało wówczas dla Wisły. Teraz lepiej, jeśli chodzi o tę liczbę strzałów, natomiast jeśli chodzi o celne, no to wciąż
w zmęczeniu piłkarzy, którzy trochę tych minut więcej mają po prostu w nogach.
no na razie nie widać tutaj jakichś oznak zmęczenia w drużynie gości. Szansa na gola numer 2. Piłka trafia w Urygę. Jeszcze tutaj zgranie głową i środkowania. No większość trafia na głowy ustawionych dość blisko linii 16 metra albo linii bocznej pola karnego piłkarzy GKS-u Tychy. Rodado. Rodado jest w polu karnym, odegrał jednak do boku.
Środkowych obrońców GKS-u Tychy.
Duda. Szansa, ależ tutaj ciasno. Rodado 2. Szansa teraz na wyrównanie, nie ma gola. To Duda. Baena.
Lewą nogą, dobre dośrodkowanie, jeszcze Rodado, broni Kikolski, poprawka i raz jeszcze bramkarz GKS-u Tychy.
Mała szansa była powodzenia tej akcji.
Dużo wolnych przestrzeni, mniej już sprintów takich na 100% z obu stron. Mikita, szansa Radecki, ta piłka dwa razy. No, właściwy moment na przeprowadzanie zmiany, 86. minuta, czekał tutaj Szot. Czekał na piłkę Szot, to była zła decyzja, to zazwyczaj jest zła decyzja. Dzisiaj to miał być ten historyczny moment. Są tego blisko, ale też daleko, bo przecież to jest tylko jeden gol przewagi. Tutaj za chwilę może być już remis znowu.
Pomoc w ofensywie.
Trzymana piłka w boisku i utrzymana pod bramką Wisły. I obrońców był Maciej Kikolski i on ratował swój zespół. Dawid Szot, ależ tutaj przypadkowa akcja. No i teraz być może ta decydująca akcja, trójką atakują Tyszanie, czwórką nawet. Za mocna piłka. Za mocna jednak. Rodado. No tutaj wycofany przed pole karne, żeby poszukał strzału. Jest to uderzenie na
Tutaj zawodnicy ją przecięli.
Bregu. Jest zgranie piłki przez Urygę. Będzie miał jeszcze Albańczyk okazję do poprawki. Raz jeszcze Bregu. Raz jeszcze Uryga. Zgranie mówić Wiśle jednego, tego dążenia do gola, próbowania. Raz za razem. Tutaj zablokowane to uderzenie. Efektowne, natomiast niewiele tutaj zmienia, jeżeli chodzi o wynik. Ale może dało początek bramkowej akcji. Nie jednak Uryga. Rywala to się nie udało. Zebrana piłka przez Radeckiego. Radecki. Radecki w polu karnym. Radecki chyba już piłka opuściła boisko. Jeszcze tutaj groźnie, ale
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.